Wystawa Życie romantyczne Chopin, Scheffer, Delacroix, Sand opowiada nam o pewnym konkretnym miejscu w Paryżu i o konkretnych ludziach, którzy tam mieszkali. To środowisko artystów, które w latach 30., 40. zamieszkiwało paryską dzielnicę nazywaną Nowymi Atenami. To był właśnie taki ulubiony adres artystów i przez wiele lat właśnie tam mieszkał Fryderyk Chopin, George Sand. Jednym z centrów serc tej dzielnicy była pracownia bardzo słynnego wówczas malarza Ary'ego Scheffera, w którego pracowni odbywały się spotkania artystów, muzyków, literatów, malarzy, którzy spotykali się po to, żeby tam rozmawiać, słuchać muzyki, miło spędzić czas. Dziś w pracowni Ary'ego Scheffera znajduje się siedziba Muzeum Życia Romantycznego w Paryżu, z którego pochodzą zbiory prezentowane na wystawie. Pierwsza część wystawy, od której zaczynamy, to pracownia Ary'ego Scheffera w Paryżu. Chcielibyśmy przybliżyć naszym gościom postać tego wybitnego malarza, pokazać jego dzieła, ale również pokazać rzeźby jego uczennicy Marii Orleańskiej, pokazać, że pozował u niego Fryderyk Chopin i pozwolić, aby po przejściu przez pracownię można było zanurzyć się w inne tematy romantyczne. I tak właśnie pierwsza część w drugiej sali wystawy zatytułowana jest Tematy romantyczne. Tematy, które obecne są w sztuce romantyzmu w Polsce, we Francji, są wspólne. Inspirowały wszystkich romantyków, zarówno malarzy, jak i pisarzy, muzyków. Zobaczymy tam wielkich bohaterów romantyzmu. Zastanowimy się też nad gatunkami romantycznymi, ponieważ jednym z nich jest ballada, a w sercu właśnie tej części tematy romantyczne znajdziecie Państwo niezwykły rękopis ballady F-moll Fryderyka Chopina, która właśnie pokazuje, że te pewne inspiracje, tematy są wspólne dla tego kręgu artystów. Następna część: Fryderyk Chopin, George Sand i ich przyjaciele. Chcieliśmy pokazać, że życie romantyków to nie jest tylko wielka sztuka, czas spędzony na malowaniu czy tworzeniu, komponowaniu arcydzieł, ale to też jest życie między ludźmi, z przyjaciółmi, spotykanie się, wymiana na idei, myśli, ale też po prostu zwyczajne życie, po prostu codzienne życie. W tej części zobaczycie więc Państwo dzieła i portrety przyjaciół pary artystów. Jak gdyby przedłużeniem tej części właśnie kręgu romantycznego, kręgu przyjacielskiego jest część Nohant. W Nohant znajdowała się posiadłość George Sand, w której wiele miesięcy swojego życia spędził Fryderyk Chopin. Jeździł tam na miesiące letnie. W Paryżu bardzo ciężko pracował.
Nie możemy o tym zapominać. Udzielał bardzo wiele lekcji, a w Nohant miał przestrzeń na pracę twórczą, ale tam również przyjeżdżali przyjaciele. George Sand zresztą była niesłychanie serdeczną panią domu. W jednym z listów do Eugeniusza Delacroix napisała, żeby przyjeżdżał nawet ze swoimi kotami, żeby wszyscy zostaną przyjęci. I w Nohant, w tej części, zobaczycie Państwo pejzaże malowane przez George Sand, rysunki przedstawiające jej zwierzęta domowe, to miejsce takiego odpoczynku. I następna część wystawy pamiątki. Przedmioty, które mówią o pamięci, o przemijaniu, ale o tym, że są pewne rzeczy silniejsze od owego przemijania. Pamiątki, które przybierają różne bardzo ciekawe kształty, być może dla współczesnego człowieka czasem zaskakujące, ale to jest właśnie ta próba zatrzymania wspomnień. Czyli właściwie przechodząc przez wystawę możecie się zanurzyć Państwo w rozmaite aspekty życia romantycznego i wielkiej sztuki, ale też życia codziennego i podjąć tę refleksję, która towarzyszy nam przecież wszystkim, czym jest przyjaźń, czym jest piękno i czym jest sztuka.
Wśród 59 obiektów zgromadzonych na wystawie są nie tylko rzeźby i obrazy. Jaki rodzaj obiektów możemy tu obejrzeć?
Mamy tak rzeźby, obrazy, rysunki, przedmioty, które właśnie są tymi pamiątkami, czyli odlewy rąk, ale też mamy odlew nawet nóżki bardzo zgrabnej aktorki. Mamy albumy, bez których trudno sobie wyobrazić życie towarzyskie XIX wieku. Mamy przepiękną paletę Ary'ego Scheffera, symbol jego pracy twórczej, ale też kasetę akwarelisty, która pokazuje właśnie ten aspekt sztuki, który jest i dla profesjonalistów, ale też trochę dla amatorów. Czyli faktycznie bardzo różnorodne dzieła. Myślę, że naprawdę można tutaj znaleźć coś dla każdego, bo myślę, że każdy z naszych gości znajdzie tutaj jakiś obiekt, który w jakiś specjalny sposób go zainspiruje. Niektóre z nich są bardzo właśnie takie interesujące przez taką pewną dziwność swoją, ale też pamiętajmy o tym, że mamy tutaj naprawdę przykłady bardzo wybitnego malarstwa, bardzo wybitnej sztuki. No i oczywiście dla nas z punktu widzenia Muzeum Fryderyka Chopina to ten autograf Chopina jest sercem ekspozycji. Wystawa ma swojego kuratora muzycznego. Jest nim dr Artur Szklener, który bardzo starannie wybrał utwory Fryderyka Chopina, które w jakiś sposób współgrają z tematami wystawy. Muzyka będzie nam towarzyszyła tutaj cały czas, po to, abyśmy mogli właśnie poczuć to powinowactwo sztuk, że te wszystkie wątki malarstwa, literatury, muzyki jakoś się ze sobą łączą, tworząc właśnie ów świat romantyczny, świat romantyzmu, do którego chcielibyśmy Państwa zaprosić.